Zaraz wracamy.
W tej chwili w całym Iranie dochodzi do brutalnej masakry. Ajatollah Chamenei czuje, że ten protest różni się od poprzednich. Dlatego siły irańskie zabijają teraz protestujących na niespotykaną dotąd skalę. Internet w kraju wciąż nie działa, a teraz ścigają użytkowników korzystających ze Starlink. To oznacza, że zdobycie jakichkolwiek informacji o protestujących i irańskich zbrodniach staje się coraz trudniejsze. Jedna z wczorajszych wiadomości to: powiedzcie całemu światu. W piątek rozstrzelali wszystkich. Otworzyli ogień do wszystkich. Pełna wiadomość. Zabijają wszystkich w mieście, masakrują dzieci i ludzi. IRGC. Funkcjonariusze nie wytrzymali nawet 5 minut podczas ucieczki. Zostali zastrzeleni i zabici. 20 osób pierwszego dnia zabrałem 5 ciał do kliniki naprzeciwko. Powiedz całemu światu. W piątek wszyscy zostali ostrzelani kulami, łatwo zabijając 50 osób. Mój internet teraz łączy się i rozłącza co 500 sekund. To była oryginalnie wiadomość z Iranu. Tłumaczenie jest niedokładne, ale przekaz jest jasny. Irańskie siły rozpętują piekło. Przeczytana wiadomość dotyczy jednego miasta, ale podobne sytuacje mają miejsce w całym kraju. Mówię to, ponieważ irańskie media państwowe w telewizji nadają komunikaty do rodziców irańskich dzieci, mówiąc im, żeby nie wypuszczali swoich dzieci na zewnątrz, ponieważ jeśli zostaną zabite, nie możecie skarżyć się władzom. To jest tak przerażający komunikat, by nadawać go jako rząd tych ludzi, posłuchajcie.
Zaraz wracamy. Wszyscy, zwróćcie szczególną uwagę. Najpierw dla grup religijnych, dla członków Basij, dla wszystkich członków rewolucyjnego narodu Hezbollahu. Słyszymy wołanie i płacz. Czy jest jakiś pomocnik od imama epoki w tych dniach, gdy zmierzamy ku znaczącym przemianom w świecie stworzenia? Dziś wieczorem nadszedł czas, aby wszystkie meczety, wszystkie bazy, wszędzie były wypełnione obecnością całej młodzieży Hezbollahu, grup religijnych i tych, którym leży na sercu religia Boga. Dziś wieczorem to ta noc, gdy mamy i ojcowie trzymają dzieci za ręce, a wujkowie i ciocie dzwonią, jeśli wiedzą, że dziewczyna lub chłopak są rozproszeni. Nie powinni wychodzić, jeśli coś się stanie, jeśli ktoś zostanie ranny, jeśli kula zbłądzi lub zostanie wystrzelona, a jeśli coś się komuś stanie, nie narzekajcie później. Z tego powodu przetrwaliśmy już dni niezgody i konfliktów z hipokrytami. Przetrwaliśmy tamte dni, które z trudem minęły podczas ośmioletniej wojny.
Zaraz wracamy.
I zanim przeczytam wam relacje naocznych świadków, chcę jeszcze raz coś wyjaśnić. Obecnie bardzo trudno zweryfikować doniesienia z Iranu, ponieważ jest ich niewiele. Internet nie działa, ścigają użytkowników Starlinka i próbują uniemożliwić wyciek informacji. Według Iran International irańskie służby bezpieczeństwa stosują śmiercionośną siłę wobec protestujących w kraju. Nagrania przesłane do organizacji pokazują kilka ciał w workach na zwłoki, według relacji naocznych świadków dołączonych do tych filmów. Na miejscu widocznych jest kilkadziesiąt ciał, a według doniesień kolejne znajdują się w pobliskiej hali przemysłowej. Są też nagrania z Fordis, Karaj i Al-Kadir na wschód od Teheranu, pokazujące podobne sceny upadających martwych ciał. Wskazuje to na rozwijającą się masową masakrę, która nie ogranicza się do niewielkiej liczby miast. Najbardziej ostrożne szacunki wskazują, że w ciągu ostatnich 44 godziny zginęło co najmniej 2000 osób. To jest czas, odkąd wyłączono internet. Lekarz z północnego miasta powiedział Iran International, że jeden szpital przyjął co najmniej 70 ciał. Chcę zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Ta liczba 2000 zabitych to ostrożny szacunek. Widziałem też szacunki dochodzące do 4000 ofiar w ostatnich 2 dniach. A żeby umieścić to w szerszym kontekście, w listopadzie 2019 roku w Iranie miały miejsce kolejne protesty ekonomiczne. Rząd zrobił to samo, co robi teraz. Rozpoczęli falę zabójstw, żeby stłumić ruch. Zabili około 1500 osób najwięcej, ile kiedykolwiek zabili podczas powstania. Ten miesiąc został nazwany Krwawym Listopadem. To była zdecydowanie największa liczba osób, jaką islamski reżim kiedykolwiek zabił. Teraz przekroczyli tę liczbę w zaledwie 2 ostatnie dni. Zabili więcej ludzi i nadal zabijają kolejnych. Kiedy mówimy o protestujących, jasno to pokazuje jedną rzecz. Jak bardzo ajatola się boi i jak wielkie znaczenie mają te protesty w porównaniu do poprzednich.
Czy to jest coś, czego wcześniej nigdy nie widziałaś?
Nie, widziałam to już w krwawym listopadzie 2019 roku. Teraz jest inaczej, bo ludzie korzystają z własnych mediów społecznościowych, używają prawdziwych imion i pokazują twarze. Nie boją się tego powiedzieć. Głośno. Prezydencie Trump, potrzebujemy twojej pomocy. To właśnie mówią teraz ludzie w Iranie i mówię ci dlaczego, bo to jest wojna przeciwko ludziom. Reżim tak naprawdę wypowiedział wojnę własnemu narodowi. Kiedy odcięli internet, Ali Chamenei korzysta z tej samej platformy społecznościowej, z której wyrzucili 18 milionów ludzi. Ali Chamenei, najwyższy przywódca Islamskiej Republiki, teraz jest na Twitterze i wydaje rozkazy masakry. Oni naprawdę mówią, że nie zrezygnują z walki.
Czy myślisz, że to jest jego koniec?
Tak, i właśnie tego się boi. Dlatego obawia się końca swojego reżimu. Dlatego wydaje rozkazy masakry. Dlatego jest całkowicie odcięty, zupełnie odcięty od rzeczywistości. Dlatego jestem zdenerwowana.
Dlatego ajatollah używa teraz dronów przeciw własnym obywatelom. Latają tymi dronami nocą, kiedy trwają protesty i nagrywają twarze protestujących. Rano przeprowadzają naloty na domy protestujących i ich aresztują. Według The Guardian aresztowano już co najmniej 2300 osób. Warto pamiętać, że te aresztowania oznaczają wyrok śmierci, ponieważ Chamenei uważa protestujących za wrogów Boga, a w Iranie oznacza to, że trafiasz prosto na celę śmierci, ale wydaje się, że na tym zabijanie się nie kończy. Wczoraj w nocy Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej rozmieścił snajperów na budynkach, którzy zaczęli strzelać do protestujących w mieście. Setki osób zginęły w ten sposób tylko w Teheranie. Pracownik szpitala powiedział British Broadcasting Corporation, że ciał było tak dużo, iż brakowało miejsca w kostnicy. Ciała były następnie układane jedno na drugim, gdy kostnica się zapełniła. Układali je jedno na drugim w sali modlitewnej. Jedna wiadomość od Irańczyka głosi, że masakra ma większą skalę niż wszystkie zabójstwa podczas poprzednich powstań. Ścinali młodych i starych Irańczyków, jak liście jesienią leżące na ziemi. Sytuacja w Iranie zmienia się bardzo szybko i robimy wszystko, aby was na bieżąco informować. Niestety, relacjonowanie protestów na YouTube nie jest bezpieczne. Dlatego, jeśli możecie poświęcić chwilę, kliknijcie przycisk subskrybuj poniżej. To naprawdę pomaga nam w algorytmie. Teraz wróćmy do protestu. To prawdopodobnie będzie się utrzymywać w najbliższych dniach, ponieważ irańska telewizja państwowa, kanał informacyjny w irańskiej telewizji. Ważne, by pamiętać, że to jedyne, co oglądają teraz Irańczycy, bo nie mają dostępu do świata zewnętrznego. Ten kanał informacyjny w telewizji emituje teraz materiał, w którym nazywa tych protestujących uzbrojonymi terrorystami. To jest zupełnie inaczej niż 2 dni temu, kiedy najwyższy przywódca nazwał tych protestujących chuliganami. Słowa mówią nam, co planują. To w zasadzie próba odczłowieczenia protestujących w oczach irańskiej opinii publicznej. Więc zabójstwa mogą trwać dalej, a niestety wydaje się, że będziemy otrzymywać coraz mniej informacji na temat tych zabójstw. Dlatego chcę porozmawiać o Starlinku. W Iranie działa około 40-50 tysięcy terminali Starlink, co stanowi jedyny sposób komunikacji Irańczyków ze światem zewnętrznym. Teraz 50 tysięcy brzmi jak duża liczba, ale ważne jest, żeby pamiętać, że Iran to kraj liczący 92 miliony ludzi. I 2 noce temu widzieliśmy, że miliony ludzi faktycznie protestowały, więc 50 tysięcy to zdecydowanie za mało dla wszystkich protestujących. A teraz wydaje się, że Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej faktycznie ściga te terminale Starlink i osoby, które z nich korzystają.
Nieautoryzowany internet satelitarny jest teraz oficjalnie sklasyfikowany jako zagrożenie dla państwa. Posiadanie to zagrożenie dla bezpieczeństwa, nie naruszenie technologiczne. Podczas blackoutów aktywna łączność jest widoczna, gdy nie działa światłowód i sieci komórkowe. Sygnał Wi-Fi Starlinka staje się naprowadzający po aktywacji Starlinka. Podczas protestów państwo oznacza działające miejsca, nasila przeszukania, zaostrza punkty kontrolne, aktywuje informatorów, traktuje hotspoty jak wrogie komórki, a cena jest brutalna. Niestety to wszystko działa. Jeden z raportów mówi, że rząd wydaje się odnosić znacznie większe sukcesy w wyłączaniu Starlinków i kontrolowaniu przepływu informacji. Dziś jest mniej nagrań niż przez dwie poprzednie noce na zwykłych kanałach, ale te, które są, przekazują nam wiele informacji. Tutaj na ekranie możecie zobaczyć nagrania z Prun i Teheranu, które pokazują ogromne tłumy protestujących używających świateł swoich telefonów komórkowych i skandujących antyrządowe hasła. Używają telefonów, ponieważ władze odcięły prąd na kilku ulicach Teheranu, próbując stłumić protest. Ale jak widać, liczba protestujących wcale się nie zmniejsza. W rzeczywistości do protestów dołącza coraz więcej grup, które publicznie okazują swoje poparcie dla protestujących. Po pierwsze mamy irańskie, azerbejdżańskie i tureckie ugrupowania polityczne, które wydały wspólne oświadczenie, wzywając turecką ludność Iranu do pełnego i aktywnego przyłączenia się do trwającego protestu. Azerbejdżańscy Turcy w Iranie to nie jest mała grupa, są jedną z największych społeczności etnicznych w kraju. To istotna eskalacja wskazująca możliwą mobilizację etniczną i regionalną oraz szersze niepokoje społeczne. Mamy też kurdyjską Partię Wolności, Partia Azadi Kurdistan, która twierdzi, że obecnie atakuje bazy IRGC. Twierdzą również, że ranili co najmniej trzech członków. Ta grupa jest zaskakująco kompetentna, jeśli chodzi o walkę. Ci bojownicy mają duże doświadczenie w walce z państwo islamskie w Syrii i na wielu innych frontach. Współpracowali z siłami Stany Zjednoczone Ameryki w Syrii. Choć nie są liczni, pozostają poważną siłą. Oczywiście są też Stany Zjednoczone. Prezydent Trump wczoraj wieczorem na Twitterze ogłosił, że Iran obecnie patrzy na wolność jak nigdy wcześniej, a Stany Zjednoczone Ameryki są gotowe pomóc. Oczywiście dla wielu może się to wydawać jednym z tych oświadczeń, które prezydent Trump wygłaszał w ostatnich dniach. Jednak ważniejszy jest ten nowy raport Wall Street Journal. W tym raporcie stwierdzono, że administracja oficjalnie rozpoczęła wstępne rozmowy na temat przeprowadzenia ataku na Iran, w tym o tym, jakie miejsca mogłyby być celem. Rozważany jest szeroki atak powietrzny na irański cel wojskowy. Informuje o tym także New York Times. Raport wskazuje, że prezydent Donald Trump został poinformowany o nowych opcjach ataków na Iran i poważnie je rozważa. W reakcji na działania reżimu irańskiego przeciwko protestom, Donald Trump otrzymał różne opcje, w tym ataki na cele niemilitarne w Teheranie. Niektóre opcje są powiązane z irańskimi służbami bezpieczeństwa, Raport podkreśla też, że dowódcy CENTCOM chcieliby więcej czasu przed atakami. Mam nadzieję, że to pomoże protestującym i decyzja zapadnie wkrótce. Na szczęście na podstawie innych doniesień wydaje się, że Iran traktuje te wiadomości poważnie. Irański minister spraw zagranicznych przebywał w Libanie z wizytą gospodarczą. Spotykał się z... Może to był szczyt gospodarczy lub podobne wydarzenie. Spotkał się z libańskimi urzędnikami, lecz wygląda na to, że skrócił wizytę i wraca do Teheranu. Oczywiście, to może być spowodowane wieloma różnymi powodami. W Iranie dzieje się tak wiele, że mógł wracać z powodu którejkolwiek z tych spraw. Ale to mówi nam jedno, to sygnalizuje, że zmienia swój harmonogram, a to oznacza, że w kraju dzieje się coś ważnego. Teraz skupiamy się na granicy Iranu. Wygląda na to, że Stany Zjednoczone zeszłej nocy zaatakowały cele państwo islamskie w Syrii. Jestem pewien, że to całkiem jasny sygnał dla Iranu. Spójrzcie na te ataki.
Więcej teraz na temat tych najnowszych wiadomości. Stany Zjednoczone przeprowadziły atak w Syrii.
Dzień dobry, John. Urzędnicy twierdzą, że to odwet za zabicie dwóch żołnierzy Gwardii Narodowej z Iowa i ich tłumacza w zeszłym miesiącu. W Syrii, jeśli pamiętasz, pierwsza fala nalotów przeciwko państwu islamskiemu w Syrii miała miejsce 19 grudnia. Tej nocy użyto myśliwców F-15E Strike Eagle, A-10 Warhawk oraz śmigłowców bojowych Apache Army. Czekamy na potwierdzenie, co zostało użyte tym razem, ale można śmiało powiedzieć, że te środki nadal pozostają w regionie. Zawsze jest eskadra F-15 Strike Eagle.
Reżim wyraźnie nie ustąpi bez walki. Mamy nadzieję, że zabijanie szybko się skończy. Będziemy na bieżąco informować w biznesowych podstawach. Kliknijcie subskrybuj poniżej. Jestem sam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Tworzenie filmów z licznymi atakami dronów, nawet bez rannych ludzi czy rosyjskich żołnierzy, stanowi pewien problem. Dotyczy to też tego filmu. YouTube często demonetyzuje nasze filmy, tylko w ostatnim tygodniu 4 nasze filmy wojenne zostały przez YouTube pozbawione monetyzacji. Filmy z atakami dronów lub z linii frontu są ograniczane, bo nie są przyjazne reklamodawcom. Taka jest rzeczywistość współczesnej wojny, którą Ukraińcy toczą i próbują w niej przetrwać. Uważamy, że warto to pokazywać, dlatego uruchomiliśmy własną platformę Basics Insider, zbudowaną od podstaw i bez ograniczeń. Nie musimy ukrywać uderzeń dronów, nagrań z frontu, ani niszczonych rosyjskich baz lotniczych. Ponadto na naszej stronie nie ma reklam. Nie musimy się cenzurować, bo finansujemy stronę dzięki waszemu wsparciu, a nie reklamom i oczekiwaniom reklamodawców. Więc jeśli jesteś kimś, kogo interesują takie materiały i chcesz oglądać nasze filmy bez cenzury oraz otrzymywać dodatkowe materiały, których po prostu nie możemy wrzucić tutaj na YouTube, to koniecznie dołącz do nas na basicsinsider.com. Kliknij link w opisie lub zeskanuj kod QR na ekranie. Dołączając, zyskujesz dostęp do wszystkich obecnych i przyszłych materiałów.
Wspierasz nasze relacje i kanał. Dziękujemy. Mam na imię Sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.